Zadanie dwadzieścia siedem kropka dwa. Informator maturalny, matematyka dwa tysiące dwadzieścia cztery na dwa tysiące dwadzieścia pięć. Wykres funkcji y równa się f od x przedstawiono w kartezjańskim układzie współrzędnych x y na rysunku poniżej. Polecenie. Funkcja f jest malejąca w przedziale. No i cztery odpowiedzi do wyboru. Szukając tak zwanej monotoniczności funkcji, musimy na wykres spojrzeć od lewej strony do prawej. No i patrzymy. Tutaj funkcja nam rośnie, tu zaczyna funkcja nam maleć i maleje do tego momentu i później znowu funkcja nam rośnie, czyli maleje o w tym oto przedziale. No i chcąc odczytać przedział, w którym funkcja maleje, patrzymy na oś x, czyli tutaj będzie od minus trzy i do ilu? Do trzech. No i przedział od minus trzy do trzech znajduje się w odpowiedzi D, którą zaznaczamy jako prawidłową.